Na pewno okrutny czas dla Bartka, niepewność, bo pewnie codziennie rano nieraz tylko spogląda na telefon, czy jaka jest decyzja co do jego przyszłości.
Teraz to się pewnie stresuje nawet jak płatki owsiane je, znając życie.
Wiesz, no dlatego sportowcy muszą, muszą patrzeć, co dostają do jedzenia i do picia, szczególnie w meczach wyjazdowych. Pamiętajmy o tym, bo to jest, to jest bardzo ważne, żeby, żeby sztab, kucharze patrzyli ludziom na, na ręce, bo w dzisiejszym świecie jest wiele rzeczy, które później mają właśnie wpływ na takie sytuacje.
Trzym...
Tylko w sportach drużynowych, Marek, to tak jest, nie wykluczysz zespołu w przypadku, kiedy znajdziemy
No, ale wy, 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 wykluczysz jednostki, wiesz co, nie? I, i to jest...
przyszłościowe jednostki, ale w sportach indywidualnych to jak najbardziej w stu procentach się podpisuje. No generalnie wszyscy, którzy siedzą w tej branży, zawodowcy, którzy od lat się tym zajmują, no uważam, że w sportach drużynowych to ewentualnie jakiś przypadek albo już naprawdę szaleństwo poszczególnych piłkarzy, bo takie też przecież przypadki znamy.
Ja bym, ja bym chciał usłyszeć, ja bym chciał jeszcze usłyszeć, co ma do powiedzenia sztab medyczny Lecha Poznań w tej kwestii.
I myślę, i myślę, że będą, i myślę, że będą niedługo takie pytania padały, bo dzisiaj wszyscy się skupiają na meczu z Fiorentiną, ale te pytania, o których wy mówicie, też wrócą. Trzymamy kciuki za to, że faktycznie jest to jakiś niesamowity zbieg okoliczności i no, nie będzie tych konsekwencji jako nie, no niezwykle, niezwykle bolesnych nie będzie dla, dla y, mm, Bartka.
Oby to nie był fake news jak u Raczkowskiego.